Pierwsze trzy cztery minuty biegu to przekonywanie samej siebie, że nie postradałam jeszcze do końca wszystkich zmysłów. Mój organizm z mózgiem na czele bardzo wyraźnie dają mi znać, że nie podoba im się mój pomysł na spędzanie czasu w taki właśnie sposób. Robią wspólnie i w porozumieniu wszystko, abym zrezygnowała. Po jaki czort biegać? Kto to w ogóle wymyślił? Czy ty naprawdę, Natalia, nie masz lepszego pomysłu na spożytkowanie kilkunastu następnych minut? Cóż to za szaleństwo! No i to warto przetrwać. To minie, choć tym razem sprawy potoczyły się jednak zgoła inaczej. Witaj, dobry człowieku, w dwieście pięćdziesiątym siódmym odcinku Twojego ulubionego podcastu Happiness Veggie. Dziś zabieram Cię w podróż, po której już nic nie będzie takie jak wcześniej, więc słuchasz na własną odpowiedzialność. Będzie sporo pytań i mało odpowiedzi, głównie w celu uruchomienia Ciebie. Ten odcinek jest ważny, bo dzięki niemu dostrzegać będziesz, o ile rzecz jasna dasz sobie taką możliwość, jak niesamowicie wartościowym jest poddawać niemal wszystko w wątpliwość. A to znów zaprowadzi cię do miejsca, w którym będziesz całkowicie zagubiony, bo okaże się, że nic już nie wiesz. Bez paniki. Tak ten proces przebiega, to jest w porządku. Następnie wejdziemy na niesamowicie fascynującą ścieżkę pełną bujnej roślinności, która zaprzecza wszystkiemu, co do tej pory widziałeś i wiedziałeś. Przyroda tak barwna i tak nietuzinkowa, że aż odrealniona. Tam dowiesz się o sobie rzeczy, które zbudują cię na nowo. Zatem cóż, dziś warto zabrać ze sobą siebie. Nade wszystko siebie. Bez siebie ta wyprawa jest pozbawiona sensu, więc siebie zabierz w pierwszej kolejności. Plecak też może nam się przydać, a w nim ulubione pisadło i notes. Telefon nie jest najlepszym miejscem do notowania. Dużo tracisz, nie dając sobie ręcznie pisać. Więc jeśli rzetelnie chcesz podejść do sprawy, to rób notatki przy pomocy takiego cudownego archaizmu, jakim bez wątpienia jest długopis lub podobne temu cudo do notowania. Czy przyda nam się coś jeszcze? Hmm. Ha, byłabym zapomniała. Niezmiennie otwartość, bo mnóstwo rzeczy kłócić się będzie z tym, co już wiesz, znasz i umiesz. Do kompletu warto, abyś mój kanał zaobserwował i w drogę. Temat przewodni dziś to kwestionuj to, co ci wmówiono. Jak odzyskać własne myślenie.
Mając pełną świadomość tego, że zazwyczaj po tych trzech, czterech minutach mój organizm po prostu dostrzega, że pani szanowna właścicielka tego wesołego autobusu, zwanego w tym wcieleniu Natalia, jednak nie ma zamiaru zrezygnować, co oznacza, że tę mordęgę zwaną ładnie bieganiem będziemy uprawiać jakąś kolejną godzinę, wyłącza alerty. No, może ta forma spędzania czasu rzeczywiście nie jest jakoś specjalnie ekscytująca, ale cóż począć. Wówczas wszystko się normuje. Oddech, tętno i mięśnie dostają mocy tam, gdzie mają dostać, czyli w przypadku tej dyscypliny sportu wszędzie. A tu proszę bardzo, nie dalej jak w poniedziałek po tej początkowej panice przyszła kolejna. Tym razem lewa łydka boli mnie tak nieprawdopodobnie, że myślałam, że za moment wybuchnie. Ha, co się stało? Czy ma znaczenie to, że dzisiaj robiłam też trening siłowy? Hmm. Z całą pewnością to może być jedna z przyczyn. Szukam dalej, ale nie przestaję biec. Ja pierdzielę. Jaki ból, skurcz, przeciążenie, o co chodzi? Mam świadomość tego, że nie jeden by się zatrzymał i nie kontynuował tej tortury. Ale nie ja. Mnie to jakby nawet nogę urwało. Zorientowałabym się po przebiegniętych kilometrach. Biegnę więc, szukając przyczyny. Często około dwudziestej minuty przychodzi drugi, ale mały kryzys. Później jest euforia biegacza, więc trwa ona w nieskończoność i tak można biec i biec. Ale nie dziś. Dziś jest walka. Nie no, coś tutaj nie gra. Pierwsze piętnaście minut bawiłam się w diagnostę, naturalnie cały czas podążając przed siebie w jednostajnym tempie. Wiem, że mogę zrezygnować, wiem, wiem, ale to jest już ostateczność i nie sądzę, żebym z tego koła ratunkowego miała dziś skorzystać. Okej, to może pokombinujemy z ułożeniem stopy. Biegnę i przekręcam stopę to do wnętrza, to na zewnątrz, trochę inaczej układam całe ciało, żeby geometria się zgadzała i nagle, jak za sprawą czarodziejskiej różdżki, ból zniknął, jakby go nigdy nie było. Eureka! Aż z radości podskoczyłam. Kto jest mistrzem? Kto? Aż tu nagle kolano w prawej tym razem nodze zakuło jak diabli. No może nie tyle kolano, co jakiś mięsień delikatnie nad kolanem.
Chyba śnie. Dobra, tam zadziałało, to i może tutaj. No i nie zgadniesz, znowu korekta stopy, sylwetki, bum, bólu nie ma. To samo dotyczyło jakieś pięć minut później pleców. Tak, dla mnie też to niezwykle odkrywcze, że podczas biegania mam plecy. Podsumowując, podczas poniedziałkowego biegu niemal przez godzinę umęczyłam się jak nigdy. Do tego robiąc doktorat z fizjoterapii na własnym ciele. Ani przez moment nie przeszło mi przez myśl, żeby się zatrzymać i dać sobie spokój. Nauczyłam się niegdyś, że ból jest informacją, a nie końcem drogi. Tyle lat biegam i wciąż mogę się czegoś nauczyć. Niesamowite. Kiedy siadasz do medytacji, to umówmy się, no nie jest to pozycja najwygodniejsza. A wszystko dlatego, bo nie jest dla ciebie naturalna. Raczej w życiu rzadko miałeś okazję usadzać swojego dupala w taki właśnie sposób. No, może w przedszkolu i na wczesnym etapie szkoły podstawowej. Później niekoniecznie, bo i po co. A tu naszła cię ochota uczyć się medytacji. Można oczywiście leżeć, co też jest okej, ale jeśli chcesz przekraczać swoje granice, a nie tylko zawsze i wszędzie szukać wygody, to ta droga nie jest najlepszą. Więc siadasz i po entuzjazmie, który trwał zaledwie trzy sekundy, przychodzą realia. Tu łaskocze, tam niewygodnie, tu boli, no wiercisz się, jakby mrówki po tobie łaziły. Nie, no nie da się. Da się. Jak inni potrafili się tego nauczyć, to i ty potrafisz. Pchaj oddech w miejsca, gdzie boli, mawiał mój nauczyciel. Sam sobie pchaj. Boli, ma boleć. No nie wiadomo, czy jemu ukręcić łeb, czy sobie. Oddychaj. Wdech i wydech. Jeśli tu zrezygnuję, poddam się i wycofam, będę to robić już zawsze i w każdej sytuacji, z którą przyjdzie mi się w życiu mierzyć. No nie brzmi to najlepiej. To ja podziękuję pani szanownej rezygnacji. Kontynuuję. Tragedia. Ból pleców jest tak okropny, że ja właśnie dowiaduję się o mięśniach, o których nie miałam pojęcia, że w ogóle istnieją. Co z tym cholerstwem zrobić? No jak to co? Wstać i liczyć na to, że następnym razem będzie lepiej. Ta, na pewno cisza mi tam w głowie. Te małe klocuszki są częścią większej układanki. Kontynuuję, choć żebym ja się na tej medytacji skupić mogła, to niekoniecznie. A tu proszę, o czym dowiedziałam się dużo później, to też jest część procesu. Nierezygnowanie to jedno z największych moich odkryć. Urodziłam się, co tu czarować, w takim świecie, gdzie niezależnie na co by spojrzeć, dąży się do jak największej wygody fizycznej i emocjonalnej.
Co tu zrobić, żeby się nie narobić? Jak mieć dużo, ale włożyć w to mało pracy, a najlepiej wcale. Podróżowanie po najrozmaitszych krajach, gdzie wszechobecna bieda uderzała we mnie raz po raz, doszłam do wniosku, że moje obecne wcielenie dostało coś, o czym nie zdawałam sobie nawet sprawy, mianowicie ogromny przywilej dostępności. Moja rodzina należała do takiej, powiedzmy, przeciętnej w kontekście finansowym. Nic firmowego rodzice mi nie kupili i nie lataliśmy na wakacje za granicę, ale żebym narzekała na brak jedzenia czy ubrań na wszystkie pory roku, to w żadnym wypadku. Nie wdając się w szczegóły, to oprócz miliona przeprowadzek, wyrzucania nas z domu, długów i innych cudów, nadal rodzice byli w stanie zapewnić nam dach nad głową, wysyłali do szkoły i dbali na tyle, na ile potrafili. A tu ludzie żyją na ulicach. Bieda jest tak przeogromna, że wszystko we mnie drży. Brud wszechobecny. Pełno osób, które śpią w jakiejś zlepce kartonów i szmatek. Chodzą na boso po drodze i nie jedli pewnie od bardzo, bardzo dawna. Część z nich nawet nie ma pojęcia, ile ma lat. To skłania do ogromnej refleksji. Większość z nich wygląda tak przerażająco źle, jak na normy, do których przywykłam, że mowę mi odebrało. Jak ja niewiele wiedziałam o świecie. I to sprawiło, że coraz częściej i chętniej zaczęłam odwiedzać miejsca, które są skrajnie inne niż to, z którego pochodzę. Niejednokrotnie pozostając tam na dłużej, aby być, aby poczuć, aby doświadczać. I to ma bezpośredni wpływ na to, w jaki sposób patrzę na życie, na świat i na drugiego człowieka. Dostałam mnóstwo serdeczności i miłości, których nigdy wcześniej nie poznałam. Od ludzi, którzy może nie mieli za dużo pieniędzy, ale ciepło, którym emanowali, mogłoby ogrzać cały świat. Hmm, a może życie jest o czymś innym niż tylko posiadanie? Ile razy słyszałam, nie kombinuj, po co ci to? A ty nie możesz, dziecko, normalnie wyglądać. Zobacz, wszyscy potrafią się zachować, tylko ty jedna oczywiście nie. No i inne tam takie kwiatki. Znasz to? Hm, pewnie, że znasz. No ale moment. Co gdyby tak dać sobie zakwestionować normy? Niebezpieczne, czyż nie? Czyli coś dla mnie, a więc i dla ciebie. Ile z tego, co dziś uważasz za swoje, naprawdę jest twoje? No ile?
Tego nie można, tamtego nie można, to znów jest niemożliwe. Moment, moment. Niemożliwe? Chyba dla ciebie. Dla mnie jest możliwe. Ta historia jest bardzo inspirująca i daję słowo, przypominam sobie o niej codziennie. Przez długie lata uważano, że człowiek nie jest w stanie przebiec jednej mili w czasie krótszym niż cztery minuty. Niemożliwe i już. Takie nie, bo nie. Argument wszechczasów. Lekarze mówili, że organizm tego po prostu nie wytrzyma. Eksperci twierdzili, że zwyczajnie serce nie da sobie rady, a środowisko sportowe było zgodne. To jest fizyczna granica człowieka. I wiesz, co się działo? Nikt jej nie przekroczył. Niemożliwe to niemożliwe. Czyż nie? No niekoniecznie, jak się okazuje. Aż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku pojawił się nie kto inny jak Robert Bannister. Człowiek, który nie był jakoś specjalnie wybitny. Nie miał też najlepszego zaplecza, a już na pewno nie był faworytem. Ale zrobił jedną rzecz inaczej niż wszyscy. Zrobił coś, czego nie dokonał nikt wcześniej, za co go wielbię. On nie uznał granicy za prawdę absolutną. No i pobiegł. I od niespodzianka złamał barierę czterech minut. I teraz najważniejsze. Uwaga, kurtyna w górę. To nie jest historia tylko o rekordzie. Ja się dopiero rozkręcam. Kilka tygodni później kolejny biegacz zrobił dokładnie to samo, czyli przebiegł milę poniżej czterech minut, a później kolejny, kolejny, kolejny i kolejny. Granica, która przez dekady była niemożliwa, nagle stała się osiągalna. I to nie dlatego, że jakoś spektakularnie zmieniło się ludzkie ciało. Nie, nie. Dlatego, że zmieniło się to, w co ludzie wierzyli. I to jest ten moment, w którym warto się zatrzymać, bo bardzo możliwe, że i w twoim życiu istnieją takie czterominutowe mile. Coś, o czym słyszysz od lat, na przykład, że to nie jest dla ciebie, że za późno, że nierozsądne, że nierealne, to jesteś za mały, to za duży, to za taki, to za śmaki, za śmaki zwłaszcza. Ja zawsze byłam i nic w tej materii się nie zmieniło, za śmaka, czymkolwiek to jest. I być może nigdy tego nie zakwestionowałeś, bo skoro wszyscy tak mówią, to pewnie mają rację.
Czy ja wiem? A prawda jest taka, że większość ograniczeń, które dziś trzymają cię w miejscu, nie powstały w tobie. Zostały przyjęte, powtórzone i uznane za swoje. Kwestionowanie to jest, paniczu, początek odzyskiwania własnego myślenia. Jest też taki bardzo znany eksperyment psychologiczny, który pokazuje dokładnie to samo, tylko w wersji szkolnej. W latach sześćdziesiątych psycholog Robert Rosenthal przeprowadził badanie w szkołach podstawowych. Nauczycielom powiedziano, że część uczniów została wyłoniona jako wybitnie uzdolniona i że w najbliższym czasie zrobią ogromny postęp. Jest jeden szczegół, który zmienia wszystko. Ci uczniowie zostali wybrani losowo. Nie byli tak naprawdę najmądrzejsi i nie mieli też najlepszych wyników. Nie wyróżniali się absolutnie niczym od reszty klasy. A jednak po kilku miesiącach to właśnie oni zaczęli osiągać lepsze rezultaty. Rozwijali się szybciej, mieli wyższe I Q i większą pewność siebie. Tada! Dlaczego? Nie dlatego, że nagle stali się inni, tylko dlatego, że otoczenie zaczęło traktować ich inaczej. Dostawali więcej uwagi, więcej cierpliwości, no bo przecież to są wybitnie uzdolnione jednostki, czyż nie? Więcej wiary, więcej przestrzeni na rozwój. I bardzo często dokładnie to samo dzieje się w dorosłym życiu. Jeśli przez lata słyszałeś, że jesteś jakiś, albo że taki już jesteś, że to nie jest twoje, a do tego to się już w ogóle nie nadajesz, to zaczynasz żyć na poziomie cudzych oczekiwań. Nie dlatego, że nie potrafisz więcej, tylko dlatego, że uwierzyłeś w etykietę. Kwestionuj. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi jest w błędzie. No trudno. Będę wyrzutkiem społeczeństwa. Nie da się? No i ekstra. Tyle, że to są twoje granice, a nie moje. Ludzie zawsze będą projektować swoje ograniczenia na innych, bo to jest łatwiejsze. David Goggins powiedział kiedyś mega wspierającą mnie rzecz. Staram się przełożyć to na polski, zachowując sens. Nie jesteśmy tacy sami. To, co łamie ciebie, mnie nie łamie. To, co dla ciebie jest granicą, dla mnie jest początkiem. I to nie znaczy, że jestem lepszy. Po prostu nie jestem tobą.
Czyż to nie jest szachmat? Albo jak to mój nabyty w Himalajach brat mawia, i po makale. Twoje decyzje, twoje ambicje, twoje muszę, powinienem, tak trzeba, są zapożyczone. Wróć je do właściciela i pora na oddech. Bardzo możliwe, że nikt nigdy nie zapytał cię, czy to wszystko w ogóle ma z tobą cokolwiek wspólnego, bo większość ludzi nie żyje według własnego myślenia. Żyje według tego, co zostało im wmówione przez rodzinę, przez szkołę, społeczeństwo czy relacje. Dzień dobry, jestem tutaj po to, żeby przypomnieć ci, że można inaczej i warto. Wielu obawia się, że jeden procent szansy to jest zdecydowanie za mało. Przypomnę tylko, że jeżeli na przykład masz w spółce pięćdziesiąt jeden procent, to ten jeden procent okazuje się decydować o wszystkim. Bardzo niedocenionym jest jednostka. Moja praktyka również udowadnia mi każdego dnia, że zaskakująco wręcz często zaledwie jeden procent możliwości powodzenia jakiegoś przedsięwzięcia okazuje się śpiewająco przeważać ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent czarnowictwa. Zatem cóż, bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś sobie chodził po swoim życiu i kwestionował wszystko, co wpadnie Ci w oko, w ucho i do rąk. Czy rzeczywiście mi się to podoba? Co ja myślę o tym? A co o tamtym? Co ja myślę, a nie co sobie od innych zaadoptowałem. Czy to, co robię, jest dla mnie dobre? A może w rzeczywistości to dla mnie szkodliwe? Jaki kolor według mnie ma niebo? Co ja lubię tak naprawdę? O, i coś, o co ja uwielbiam pytać innych. Jaki jest twój ulubiony kolor? Twój, a nie ten, który wmówiono ci, że lubisz. Czytaj dziewczynki różowy, chłopcy niebieski, a tfu, twój. Hmm, a czego chcę się nauczyć? Bo już teraz wiem, że potrafię, wszak jestem wybitnie uzdolniony. Czego w mojej rodzinie nikt nie robił, a ja owszem zrobię, bo kto mi zabroni? No, ja chyba tylko. Ten film mi się podoba, czy mi to internauci wmówili? Jaki ja chcę być? Ja, jaki? Bo teraz mogę już wybrać. Twoje ograniczenia nie są tak naprawdę twoje. Są tym, co ktoś kiedyś ci wmówił, a ty w to uwierzyłeś. I tak jak Robert Bannister pokazał, że bariera czterech minut to nie jest granica ciała, a Rosenthal udowodnił, i to dość obrazowo, że oczekiwania kształtują rzeczywistość, tak i ty potrafisz przedefiniować to, co uważasz za możliwe. Nie podążaj już za cudzymi granicami, kwestionuj je, odkrywaj to, co naprawdę jest Twoje. Dziękuję Ci, dobry człowieku, za dzisiejszą wspólną podróż i życzę Ci samych wspaniałości. Tymczasem ja, zgodnie z dzisiejszym odcinkiem, zbieram się właśnie, żeby zakwestionować niemożliwe. Aż mam bulgotki w brzuchu z ekscytacji. Ech, cudownym jest żyć takim życiem, jakie się dla siebie kreuje, a nie takim, które ktoś ci wymyślił. Udostępnij ten odcinek w swoich mediach społecznościowych, a to pomoże nam wspólnie budować dobrą i wspierającą się wzajemnie społeczność. Bo cudownie jest otaczać się innymi osobami, które mają pootwierane głowy. Tak, tak, są tacy ludzie. My słyszymy się już za tydzień w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!